W Muzeum Zamku Tarnowskich w Tarnobrzegu odbyła się konferencja naukowa poświęcona Tarnobrzeskiemu Zagłębiu Siarkowemu. Przez dwa dni rozmawiano o siarce w ujęciu historyczno-ekologicznym. W tym roku w Tarnobrzegu przygotowano wiele wydarzeń z okazji siedemdziesiątej rocznicy odkrycia przez profesora Stanisława Pawłowskiego złóż siarki w rejonie Machowa. Muzeum Zamek Tarnowskich włączyło się w te obchody, organizując dwudniową konferencję naukową.
Tu w tym miejscu skończył się pierwszy etap historii Tarnobrzega. Etap, który można by nazwać Tarnobrzegiem w cieniu Leliwy, i rozpoczął się nowy etap Tarnobrzega w cieniu Siarki. Więc to jest miejsce, które jest miejscem granicznym między jednym a drugim najważniejszym rozdziałem w historii miasta.
Na konferencję zaproszenie przyjęło siedemnastu wykładowców.
Wykładowcy reprezentują wszystkie dziedziny nauki związane z siarką. Są to geolodzy, ludzie zajmujący się wydobyciem siarki, ludzie zajmujący się w końcu ekologią, czyli tym, co po siarce pozostało. Są to naukowcy z różnych uczelni, Akademii Górniczo-Hutniczej, Akademii Rolniczej z Lublina, Uniwersytetu Rzeszowskiego i wielu innych uczelni. Reprezentują Państwowy Instytut Geologiczny, wiele różnych uczelni i organizacji, które współpracowały, współpracują lub jest prawdopodobieństwo, że będą współpracowały z górnikami siarkowymi.
Prelegenci mówili o siarce w ujęciach historycznym, ekologicznym, górniczym i geologicznym.
Będziemy mówili o historii przemysłu siarkowego, o jego likwidacji i o dniu dzisiejszym terenów zrekultywowanych, wykorzystywanych do rekreacji i wypoczynku przez mieszkańców Tarnobrzega i okolic.
Konferencji naukowej towarzyszyła wystawa minerałów i skamieniałości ze zbiorów Muzeum Minerałów w Szczawnie-Zdroju.